Dziewczyny, powiedzcie, co przygotowujecie?
Przygotowujemy kurczaka sous vide i marchewkę glazurowaną.
Aha, czy to będzie dzisiaj na dniach otwartych serwowane?
To będzie w ramach naszych praktyk.
Aha, aha. Trudna potrawa?
Nie, raczej nie.
Nie? Dużo osób już w ogóle było u was tutaj? Jest duże zainteresowanie? Jak to widzicie?
Całkiem spore.
Całkiem spore? Ale chcą też kosztować tego, co zrobicie? Tak?
W większości
Tak, mamy cały stolik przygotowany słodkości. Cały czas ktoś podchodzi i bierze, także
można się częstować.
Aha. A jakbyście miały zachęcić kogoś do tego, żeby stał się uczniem szkoły na Blichu w kierunku właśnie żywieniowego, prawda? To możecie to zrobić tak z czystym sumieniem. Powiedzcie dlaczego.
pewnie, że tak, uczymy się codziennie czegoś nowego.
Aha.
Bardzo mamy fajną klasę, także jest super.
Jest zgranie, szkoła daje duże możliwości.
A sam kierunek jest ciekawy?
Tak, jest jak najbardziej ciekawy, uczymy się wielu przepisów z różnych kultur.
Aha.
Także mamy też dużo urządzeń, także jest super, mamy duże możliwości.
Aha. A co myślicie później robić, jeśli skończycie już tę szkołę? Dalej w tym kierunku właśnie żywieniowym to będzie taka jakaś
Tak jeszcze się zastanawiamy.
Naprawdę czas pokaże.
historia na całe życie?
Tak, dokładnie.
<laughs>
Zobaczymy, co dalej.